Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z naszego customu z gry Tomb Raider. Um, Custom The Last Jade Dragon, tak? Dobrze? Dobrze, Frodo, wszystko ładnie mówisz? Chyba tak. Yy, tak, tutaj sobie zakończyłem i jakoś się uparłem, słuchajcie, na tą dźwignię tutaj, ale to chyba nie to miejsce. W ogóle cały czas słyszę kogoś. Aha. To już wszystko wiem. Po prostu jeszcze jeden guguś tu był. E, tutaj od tej świętej Madonny, to tutaj gdzieś jeszcze było chyba. Tak, to pamiętam. No bo musimy zrobić, słuchajcie, dźwignię wszystkie z, z tych obrazów, które tam są. No. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeszcze powinno być właśnie gdzieś takie zdjęcie, co przed chwilką widzi... O matko. Mogę tu zabrać?
Aha.
A, tutaj jeszcze mnie nie było. Aha. No dobra. A co tutaj jest? Ciemności. Mogę przez tą kurtynę przejść? Aha, mogę. No to dobra. Jezu. Um, weźcie apteczkę jakąś. Cóż to za miejscóweczka tutaj? Tam na dole mnie nie było. Dobra, chodźcie na dół. Uuu.
Aha.
Fajna broń. Przyda się. Pamiętam, że tutaj nic nie było, ale wiecie, my jesteśmy teraz w zupełnie innym jakby wymiarze, więc tutaj trzeba to teraz wszystko tu posprawdzać. Tu było też wejście na sekret gdzieś na górę, ale teraz no w tym, w tym wszystkim tutaj to jak to teraz wygląda? Aha, tutaj teraz... Nie, czekajcie. A, zamknięte. No dobra, a tam? Nie ma nic. No ale muszę sprawdzić, bo wiecie, nie byłbym sobą. Tam widzę za kratą znajdźki. Aha, tu jest jeszcze otwarte.
Kurde, boję się, bo tam jakieś rzeczy tu są. W sensie ciemne, o. Te naboje. O kurde. Wiedziałem.
Aha.
Dobra, dawajcie mi naboje, bo się mi tu przyda. Czekajcie, bo tu można przejść, a tu? Kurde. No jest to taki, słuchajcie, wiecie, niepokój tutaj, taki, taka atmosfera zrobiona, żeby, wiecie, się tutaj pogubić, bo no sami widzicie, jak tu ciemno. Jak się tak pomału odsłania to wszystko, to dopiero można przejść? Nie, nie. Coś się tu zmieniło? Głowę mi zaraz weźmie jeden z drugim. Zetnie. O, tu jest jeden pacjent. Boże, jak ciemno. Jezu, idzie ktoś. A gdzie to się otworzyło? Aha, tu. Chyba? Nie. Jezu. Gdzie się otworzyło? A tu. Stepanie, jak tu ciemno. No i? Aha, dobra. No kojarzę, kojarzę tą miejscówkę. A, i tutaj będzie ta dźwignia, nie? Czy nie? Tu. No. To słuchajcie, zostało nam jeszcze jedno. Została nam jeszcze jedna taka nad takim jednym... E... O kurde, o kurde, a ty co? Gdzie? Gdzie? Jak mnie zdzielił, kurde. Uff, dobrze wiedzieć, że on tu idzie. To czekajcie, to może... A ile mam na przykład tego dali? Cztery tylko. A, bo to muszę najpierw tam, dobra.
Ja pierdzielę. Dobra. Coś tam. O Boże. Słuchajcie, ale o co chodzi tutaj? Czy to się otworzyło? A. Tu nic, tak? Wiem, co się otworzyło. No tutaj chyba wszystko. Main hall. Więc ja muszę udać się teraz na górę znowu. No chyba tak, kurde, no nie wiem. Bo ja muszę poszukać tego jednego właśnie jeszcze przejścia, tylko nie pamiętam, jak to było, bo to, to się wszystko tutaj powtarza w tym, w tym koszmarze jakby. Tam mam jeszcze te znajdźki, nie wiem, jak tam by się trzeba było dostać do nich. Cóż to jest za miejsce o tam. Hm. Dobra, jestem w tym miejscu. Gdzie on jest? Jezu, no fruwa mi tu, no. A będzie mnie tutaj stresował teraz. Dobra, i to jest kolejna dźwignia i to jest właśnie to miejsce, które chciałem się tutaj pojawić, a mianowicie to jest to. Nie, nie to. Tu? Też nie. To może tu. Tu. Dobra.
Aha.
Dobra, a tu? Co tu jest? Może to tylko tego taki do tych znajdziek tu. Ta. Ale to jeszcze inne znajdźki. Jeszcze.
Aha.
Kurde, następny frunie. Się wściekli, nie? A te, a ta wielka brama? Ty, gdzie to było? Gdzie on jest? Kurde. Ale dobre, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Po prostu... No on gdzieś tutaj jest, no, no próbuje się tutaj gdzieś do mnie dostać, ale... Zaraz padnę normalnie ze śmiechu. O, ja pierdzielę. Wy mi w ogóle powiedzcie lepiej, gdzie jest w ogóle ta wielka brama, która się otworzyła. To jest bardzo ciekawe. Nie, to musi być tutaj właśnie, gdzie oni są. Czyli tutaj w tym głównym holu, ale... Aha, bo to zamknięte, to ja muszę... Ja pierdzielę, no dobra, no to... Mogę? Już któryś raz z kolei. Dobra, tutaj nic. Chyba dobrze, że zeskoczyliśmy na dół. Czy wy wstaniecie? Jezu! Zapomniałem o tym. <laughs> Kurde. Poszedł na dół jak kłoda. Zapomniałem, że stąd przyszliśmy. Słuchajcie, gdzie to się otworzyło? Jakieś musi być duże przejście. Tam były te takie obrazy. Ale jaja.
Tu? A tu było to... Ja pierdzielę, zastrzelcie mnie, nie mam pojęcia gdzie. Czy biblioteka miała takie właśnie wejście wielkie? A tam na górze, gdzie Maria Doria? Nie, tam są tylko takie drzwi. One są zamknięte. Nie mam pytań. A, tu, dobra. A nie wiedziałem, że tutaj taka krata była. Serio. Dobra. No to tam jakieś znajdźki, słuchajcie, pominąłem. Nie wiem. Na razie już sobie daję spokój.
Aha.
O, okej. Czyli nie ma powrotu. Ciemno jak w dupku. No i? Cholera wie. Słuchajcie, co robimy? Skaczemy do przodu, na główkę? Jak? Aha. Aha. Rampy jakieś. Jezu, znowu tak... Ja pierdzielę. Ach, wiem chyba, o co chodzi. Trzeba ją wyminąć w taki sposób. Po to te rampy są. Ale wiecie co? Ja nic nie widzę. Tylko czy można by było oszukać i na łapkach się złapać, ale chyba to tak zrobione specjalnie, że, że nie. Dobra, coś takiego. Mam nadzieję, że to się nie wróci. Natomiast te głowy, słuchajcie, Winstona to są po prostu niezłe.
Chryste Panie, tutaj gdzieś coś widziałem, ale naprawdę? O, tu gdzieś. Jezus Maria. Zawsze narzekałem i nie lubiłem y, customów, które są, które są, o Jezu, aha, to woda jest, że, które są tak ciemne, nie? <laughs> Zawsze narzekałem. Jezus, mówię, jak to tak? O, czaszunia, to chyba dobrze tutaj trafiłem. Mam się chyba dostać do portalu, tak? Aha, okej. No to już wiem, o co chodzi. Pokaż, to teraz tak. Zrobimy tak, że zrobimy skok i, i trzaśniemy to. Zrobimy tak o. No, no, no. Tak, tylko mi się teraz portal zamknął. Aha, to... No dobrze. <laughs> To tak działa, okej. Myślałem, że się przestawia i koniec już. No, no, no. Kurwa. <laughs> Ja pierdzielę. Jak ja uwielbiam takie rzeczy. Dobra, a tu mogę być, tak? Chyba tak. A teraz jak to pierdzielne znowu, to co? Aha, dobra, to już chyba wiem. Po prostu w momencie, kiedy to stuknie... Czekajcie, zrobimy to inaczej. Mm, tu. No. No, no, jakoś tak prawie. Chyba dobrze. <laughs> Chyba dobrze. Zaś kolejny portal. Boże. O kurde. Mieszanka. Teraz, teraz będzie inna zabawa. Ja pierdzie. A gdzie mam się dostać? Aha, tam. Pytanie, czy na te właśnie, co ja teraz stoję, czy one też jak... No, zresztą zaraz zobaczymy, czy, czy czaszka się pojawi na tym. Aha, nie. Dobra, czyli można się tam po prostu... Aha, aha, dobra, dobra. Mhm.
O co tu chodzi? Czy ja mam te wszystkie niebieskie nacisnąć? Bo... Bo cały czas to jest zamknięte jednak, nie? Jakby nie patrzeć. No dobra, na razie depnę wszystkie niebieskie. No bo nie sądzę, żeby wszystkie czaszki. Co myślicie? Zobaczę najpierw niebieskie. No nie. Wszystkie niebieskie, a... Czyżby wszystkie czaszunie? A nie, czekajcie, dobra, widzę. Aha. Dobra, czyli na przykład tamto trzeba. Mhm, dobra. Czyli tamto by trzeba było. O Jezu, nie wiem, czy ja dam radę. Kurde, trzeba depnąć te kafelki, które są... Nie, nie. Nie tak. Kurde, jak to zrobić? Hmm. Spanikowałem, ja panikuję bardzo, wiecie? No dobra, jeden mi się udało, ale to tylko jeden. Jakie jeszcze? Aha, tu jeszcze, dobra. Dobra. Drugiego mam. Um, potem chyba był tu. Tak. Dobra. No i teraz muszę chyba zrobić to samo tutaj, tylko teraz nie wiem, czy mi się to uda, bo to takie fajne, nawet w sumie fajnie mi to wyszło. No prawie. <laughs> Dobra. Jeszcze raz. E, zrobimy inaczej. Tu. Nie, nie. Nie, dobrze mówię. Tu. No. Chyba najtrudniejsze to jest. Nie, inaczej to mogę zrobić. Czekajcie, to ja od razu powinienem biec, biec do przodu. Mm. Bo tam jest normalnie, o, tam jest normalnie balkon, więc... O, tu. O, i tu. W ten sposób.
Portal. No. To nie było sekretów, słuchajcie. Jest i nasz artefakt. Uuu, o kurde. A to takie... Czekajcie, to, to normalnie jesteśmy w naszej posiadłości, czy jak, Teacher? Tak to trochę wygląda. Jak się nazywa ten ten? Uh, The Jade Dragon. Uuu. The Jade Dragon. No, nasza posiadłość. O kurde, zamknęło się coś za mną. O Jezu, jak dziwnie. Mogę to zabrać? Jezu, coś... O Boże! Aha, coś, coś poszalałem? Zaszalałem, słuchajcie. <laughs> Kuźwa! Jak mnie prosto zniosło na te ognie. Ja pierdziu maniu. Aha, no to będzie, słuchajcie, niezła jazda. czterysta dwadzieścia. Frodo, no to co? No nic, no to próbujemy, słuchajcie, ani się tutaj gdzieś ukryć, to będzie niezłe. Ja wam mówię, bo no to będzie trudne. Bo nie ma się gdzie ukryć. Skupienie, słuchajcie, z mojej strony. Sobie zapiszę. O, co? Aha. Wiecie, co chciałem? Chciałem... Aha. Czy to był taki... To był tylko piękny sen. No tak, bo tak zaczynaliśmy, słuchajcie. To był chyba jakiś, słuchajcie, koszmar. Dlatego nie było tak łatwo zdobyć tego artefaktu. Ale fajnie, bardzo mi się podobało. Bardzo fajnie, że jest, że była walka ze smokiem. Rewelacja jak dla mnie. Um, wielki plus.
Tylko teraz pytanie, gdzie ja mam iść? To wszystko pozamykane, czy jaki czort? Gdzieś tu było wejście na górę, czy, czy jak? To chyba po tym, tak? To jest drabina. Tak. Także to akurat fajne było. Dobrze, że słuchajcie, nie spłukałem się tak do końca z tych naboi z, z uzików, bo wiecie, jakby to było. <laughs> Takie śmieszne te. Gdzie to się otworzyło? Na dole? To była dźwignia, pamiętam. A już niej nie ma, dobra. Tutaj był jakiś zjazd śmieszny. A, tu się otworzyło, dobra. Jaki ładny. No. Aż miło. A w ogóle... Weźcie. No, sto siedem jeszcze. W razie jakby co. Bo jakby mi chcieli na przykład odebrać to. Wiecie, jak to może być? Bym się wcale nie zdziwił, że oni by tu chcieli zaraz mi zakosić to, co ciężko zdobyłem. Zbijanie szybek jest cudowne. Ktoś coś, coś? O! Patrzcie, co tam jest. Czyli jak, jak uciec, to rozumiecie, z przytupem, nie? A nie tam jakieś takie byle co. I taki właśnie być powinien Tomb Raider. Walka na koniec, artefakt i taka ucieczka z przytupem. No. Bardzo fajny custom. Naprawdę bardzo fajny. No ten autor naprawdę słynie z tego. Cieszę się, że udało mi się zagrać. Tak, Leoc, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Leoc. Mhm. Yy, nie wiem, czy on coś jeszcze takiego ma, takiego, co by można było... Hmm. Zobaczę. Yy, no bo tam już dużo tych customów jego zagraliśmy. Naprawdę bardzo fajny. On właśnie tak słynie z takich psychodelicznych. Trochę zabawne to było, bo tutaj też był właśnie ten y, Larson z Winstonem. Ten Winston, ta wielka głowa. Nie, naprawdę bardzo fajnie, dużo fajnych pomysłów. O, proszę bardzo. Black Wolf. O, pozdrawiam Black Wolfa. Pedro, o Pedro, od Pedro czasem też y, prosi mnie, żebym przetestował jego customy. A to miło, miło.
Naprawdę, bardzo mi się podobał. Yy, nadaje się idealnie do, na, na Halloween w sumie można powiedzieć. Słuchajcie, yy, w zamian za, oczywiście coś znajdziemy innego, fajnego. Jeszcze coś tam mam na oku chyba, a czy coś już mam nagrane? Już mam nagrane, dobra. No, także pójdzie następny custom. Także dziękuję Wam i co? Do następnego. Trzymajcie się, cześć.